Paco Power, System IMAX, najlepsza odżywka na budowę czystej masy mięśniowej. Polecam. Łukasz Maciec.
Jesteśmy w klubie sportowym Paco przy ulicy Kiepury pięć B. Za nami wieczorne zajęcia pięściarskie, które prowadził Mateusz Gątnicki, nasz znakomity zawodnik. Ja przypomnę, w ubiegłym roku brązowy medalista Młodzieżowych Mistrzostw Polski. Mateusz, od pół roku jesteś instruktorem. Jak czujesz się w tej roli?
No, fajne przeżycie, na pewno trochę inne doświadczenie niż te ringowe walki, bo tutaj, no, że tak powiem, trudniej jest prowadzić trening niż, niż w samemu w nim uczestniczyć, bo jest więcej ludzi, na więcej aspektów trzeba zwracać uwagę, także no jest inaczej. Fajne, ciekawe doświadczenie, no nabieram tego doświadczenia, trenuję no, ty, tyle razy prowadzę treningi, ile mogę, kiedy tylko jest okazja. No bardzo fajne doświadczenie, zbieram je powoli, powoli, pomału. No ale mam tutaj, mam tu od kogo się uczyć, od y, trenera Maciejewskiego mogę wyciągnąć bardzo wiele e, e, takich tych sztuczek treningowych, e, na co zwracać uwagę, e, jak prowadzić trening, także mam się od kogo uczyć i bardzo fajne doświadczenie, e, je tak pomału, pomału gromadzić.
Zawodnicy, zwłaszcza ci nowi, bardzo Ciebie chwalą. Mówisz, poświęcasz, że poświęcasz im bardzo dużo czasu. Wszystko dokładnie tłumaczysz.
Myślę, że tak powinno się robić, ponieważ jak ktoś się źle nauczy od początku, to e, będzie już źle robił, a taki nawyk wprowadzony, który jest błędny, bardzo ciężko jest poprawić, sam wiem to po sobie, bo miałem takie złe nawyki, które do tej pory mi wychodzą, ciężko jest je poprawić, także lepiej jest, dużo łatwiej jest nauczyć porządnie kogoś e, wykonywać wszystkie ćwiczenia, niż potem poprawiać błędy po kimś. Także staram się nie zostawiać błędów dla innych trenerów.
Mateusz, sprawia Ci coś, jakieś trudności tutaj w tej pracy szkoleniowej? Masz czymś jakiś problem?
No, takiego problemu nie mam, ale na pewno to wszystko ogólnie e, sumując stwarza pewne trudności, no bo brak mi tego doświadczenia trenerskiego, no ale wszystko pomału, pomału, myślę, że będzie zmierzał w dobrym kierunku. Jak będę chciał wkładał w to pasję, to na pewno będą jakieś rezultaty tego.
Wróćmy do Mateusza Gątnickiego, pięściarza. Musiałeś na chwilę wziąć rozbrat z boksem z powodów zdrowotnych. Jak się okazało, te problemy kardiologiczne nie są groźne i o ile mi wiadomo, to wracasz wkrótce do ringu.
E, no jeszcze nie wiem, kiedy dokładnie wrócę. E, to jest prawda, że okazało się te problemy, że to nie były żadne poważne kwestie, tylko e, taka, taki, taka chwilowa komplikacja, a kiedy wrócę i jak, to nic mi jeszcze nie wiadomo. Na razie skupiam się na tym, co robię do tej pory.
Ja przypomnę internautom paco kropka p l, w ubiegłym roku byłeś czołowym zawodnikiem Grand Prix. Wiązaliśmy duże też nadzieje z medalem na Mistrzostwach Polski Seniorów. Chodzi gdzieś tam po głowie, że no, trzeba będzie chyba spróbować swoich sił w tym dorosłym boksie, bo masz medale młodzieżowych Mistrzostw Polski, no ale tego seniorskiego medalu jeszcze nie masz.
No brakuje, brakuje na pewno, na pewno chciałbym go e, zdobyć, no ale czy go zdobędę, no to nie mi na razie odpowiadać.
Mateusz, wkrótce Łukasz Gruby-Maciec stoczy swoją dwudziestą drugą walkę na zawodowym ringu. dwudziestego drugiego grudnia w Radomiu walczyć będzie z Sasunem Karapetianem. Sasun do tej pory nie przegrał żadnego z pięciu pojedynków. Jak myślisz, jak będzie wyglądała ta walka? Łukasz da radę uporać się z Sasunem? W to ja wierzę oczywiście bardzo mocno, tak jak myślę, że i ty, ale czy przed czasem da radę się z nim uporać?
E, nie wiem, czy przed czasem ja też na pewno, e, e, na pewno wiem, że Gruby da radę. Myślę, że będzie bardzo fajna walka, bo pamiętam, oglądałem jeszcze Sasuna e, razem jak ja jeździłem na Grand Prix, także on też był e, taki prezentował fajny boks. Myślę, że e, z Grubym w połączeniu będzie to bardzo ładna walka, a jak się zakończy, czy przed czasem, to nie mam pojęcia. Gruby jest fajnie, dobrze przygotowany, także myślę, że będzie ciekawa e, walka i wygra to. Mam nadzieję, że przed czasem.